I've been reading the brain is like a muscle.
Podobno mózg działa jak mięśnie.
It's why getting over death is so hard, because your brain has been trained to feel things for a person.
Dlatego żałoba jest trudna. Mózg wyćwiczył uczucia do konkretnej osoby.
When they go away, your head is still operating under the impression that it should feel those things for that person, like muscle memory.
Lecz gdy odejdzie, mózg uważa, że dalej musi trwać w uczuciu. To pamięć mięśni.
I think we'll hold off on the will for today.
Przełóżmy czytanie testamentu.
Do I look older to you? I feel like I've aged a lot.
Wyglądam starzej, bo tak się czuję. Twój mąż właśnie umarł, masz do tego prawo. Film Daniela Levy.
Couldn't really love you anymore. You've become my ceiling.
I wanted to thank you both for this year.
Dziękuję wam za ten rok.
I would like to take us to Paris for the weekend.
Zabieram was do Paryża.
We all deserve some joy.
Musicie się rozerwać.
Yes, thank you.
Doskonale.
Where are we staying?
Gdzie nocujemy?
I believed you were crazy.
Romantycznie.
You believed that you loved me.
You must miss him.
Tęsknisz za nim?
It's complicated.
To skomplikowane.
Yeah, love is that way.
Jak miłość.
Are you okay?
Żyjesz? Oliver miał kogoś.
Oliver met someone else. I'm sorry you're having to deal with that, but I'm allowed to feel things too.
Przykro mi, że przez to przechodzisz, ale też mam uczucia.
My husband officially died a year ago today.
Mój mąż zmarł dokładnie rok temu.
Such a meticulous person.
Był pedantem, ale zostawił po sobie niezły bałagan.
He left behind one hell of a mess. Do you want to tell him where you ended up last night?
Gdzie nocowałaś? O wielkie przyjaźnie.
People feel things that are inconvenient.
Ludzie odczuwają nietypowe emocje.
That's okay.
Tak ma być. Warto się starać.
Believed you were crazy.
Can I ask you to have a drink with me?
Pójdziemy na drinka?
Lose your
We have been here for you.
Byliśmy z tobą cały rok.
Built you the nest.
Zbudowaliśmy ci bezpieczne gniazdo, ale czas się wykluć.
We love you.
Kochamy cię.
This is us
Właśnie tak to wygląda.
loving you. Me.